W ostatniej przyjąłem trochę na, na, na mordę od tego, od tego wielgusa górala.
Dawid Maximus, żółtaszek, tuż świeżutko po wygranym wielkim finale. No i powiedz, jakie to na pewno uczucia, bardzo, bardzo trudny był ten turniej.
No uczucie jest, jest na pewno kurwa zajebiste. Turniej był trudny, tym, tym zajebistsze jest uczucie. Widzicie, że w ostatniej, w ostatniej przyjąłem trochę na, na, na mordę od tego, od tego wielgusa górala. Chłopak był twardy. No i już myślałem, że wyjdę bez szwanku, no ale jednak morda zawsze, zawsze wraca z ubitą gębą, nie? Takie życie.
Który z tych pojedynków był dla ciebie najtrudniejszy? Bo tych problemów dzisiaj było, było niemało.
E, najtrudniejszy, ja wiem. Wydawało się, że, że, że karabin jest, jest naj, naj, najskuteczniejszym puncherem i jest najlepiej, najlepszy technicznie. E, no ale, ale posłuchałem się trenera, nie poszedłem trochę na żywioł e, i, i prawdopodobnie dlatego, dlatego wyszło to jak wyszło, bo, bo naprawdę gość był niebezpieczny. W pierwszej, w pierwszej walce no trochę za późno, powoli zacząłem, e, ale ja się z reguły rozkręcam troszkę wolniej. No a w trzeciej, no co, przyszedł świeży chłopak, tak mówiłem w rynku, przyszedł świeży i, i, i stało się to, na co liczyliśmy, tylko że poszedłem z nim na wymianę, przestałem trochę myśleć technicznie i, i zaczął mnie bombardować, no to zacząłem go bombardować również, no i skończyło się jak skończyło, no, przegrana nie była opcją.
Byłeś e, mocno rozczarowany tym, że nagła zmiana przeciwnika, że twój e, pierwszy rywal po prostu wypadł przez kontuzję?
Zdarza się, nie byłem rozczarowany. Stwierdziliśmy tutaj, już powiedziałem trenerowi, że, że, że generalnie nikt kto w tym pokoju nie stanie mi na, na drodze do wygranej. I tak sobie to wbiłem w głowę, no i, i szliśmy do końca, no. Mimo że, że łupał mocno tymi łapami. No.
Była jakaś presja, bo Mateusz Borek mówił, że, że to właśnie na tobie ta największa presja przed tym turniejem będzie, będzie spoczywać.
Nie, presji nie było. Presja jest zawsze taka sama. To jest walka. Trzeba uważać. No, a ja no co, no, łeb mam twardy, potrafię przyjąć cios. Dzisiaj padłem, nie, niewiele razy padłem w mojej karierze. To, to trzeba mu dać, trzeba mu dać kciuki za to, bo chyba tylko w sumie raz leżałem na dechach w mojej karierze e, z Romankiewiczem, kiedy mnie znokautował. W, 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 najpierw knockdowna miał później, później knockout w drugiej rundzie, a tak to nigdy w sumie nie, nie leżałem na deskach.
Okay. Balboa będzie ko- twoim kolejnym przeciwnikiem. Powiedz, jak ty się nastawiasz na ten pojedynek, bo tam już ta stawka będzie rzeczywiście gigantyczna, sto tysięcy, walka zbliżająca się o mistrzowski pas. Jak ty do tego podchodzisz i co tam w, w jego oczach widziałeś?
Co w oczach widziałem, bo ładne niebieskie oczy, to w niego oczach widziałem. A, a, a do tej walki podejdę tak samo jak do każdej, na pewno się przygotuję w stu procentach. Z reguły jestem dobrze przygotowany kondycyjnie. Dzisiaj miałem, że tak powiem, gazu mi nie zabrakło. No jedynie może trochę się o, zacząłem szarpać niepotrzebnie. No, rok czasu nie walczyłem, więc, więc trochę poszedłem też na żywioł kilka razy, nie, niepotrzebnie.